Cyk, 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 cyk. Cyk, cyk. Dobra, live się rozpoczął. Siemaneczko, widzowie. Dobra, dobra. Siema, siema. No jak coś to u mnie są rodzice dzisiaj, więc może pewnie głośno. Więc... O, jedna osoba jest, siema. Siema, siema.
0, 4.
A ty jesteś, czy nie?
Nie.
A ciekawe, czy mnie zalicza, czy nie. Nie, mnie chyba nie zalicza. Nie, zalicza.
Zalicz.
No to jestem ja na live. Siema Koks, siema, cześć Koksu. Siema, siema, Koks. Życie youtubera nie jest takie wcale proste.
No to prawda.
Co chwilę pod górkę. <laughs> Życie gangstera.
Ja ci pokażę. Ja ci pokażę.
Kurna, czekaj, bo mi pies drzwi otworzył.
Dobra, to już się napiję.
Czekaj, z dwóch. Siema, siema widzu. Dwie osoby są na live'ie. Okej, fajnie, fajnie.
Live.
Siema, siema widzowie.
2, 0, 4.
Dziewczyno piękna. Masz fajne dzieci.
I ty. B. U, B, J, C.
Zabiłem?
Ej, dobra, no to ej, zobacz streama.
Czekaj, bo mam live'a.
No dobra, no to na chwilę ekran, wiesz.
Czekaj, tak zginę, dobra?
Jest ktoś? Ej, napisz.
No wiesz.
Jak ktoś jest, to sobie niech napisze.
Jak ktoś jest, jak napiszę jeden.
Dobra, czy nie ma nikogo. I ja piszę, że będą dużo losowania, bo serio, ja mam trochę tych kluczy. Nazbierałem przez godzinę. A może nawet na taki... A ile masz kasy tam?
Ja mało.
Na Lifesteal? Nawet może zrobię na jakiś toporek.
Czemu się monitor zaraz włączy? Nie, no tak, we dwójkę się namierzycie, no bo jakby inaczej, no panowie. Tak się nie da. Pewnie mi zaraz mama do pokoju wbije. Tak obstawiam. Więc za ciekawe... Opa, za ciekawe nie będzie. Dobra, no sprawdzam. Czekajcie, widzowie.
Streama? Mojego?
No, za chwilę wyłączę tego. Dobra. No, pokazuj. Czekaj, już. Tylko wejdę. No.
Ty jesteś na to gotowy?
No jestem. Ja miałem, najwięcej to miałem 40 rzadkich, 20 piekielnych, 20 do...
No troszeczkę więcej.
No. Ale to do czego to są? No,
Dwa staki do piekielnych, 60 rzadkich i 30 piaskowych.
No. O kurde, trochę jest. Dobra.
I to przez godzinę awczenia, przez godzinę awczenia.
O, siema, siema widzu, siema widzu. Tepnij do mnie nick.
O, siema. Siema.
Ale gdzie? Na lifestyle'u? Bo na razie to mogę przejść na lifestyle, a tak też to mogę do ciebie tepnąć.
No dawaj na lifesteal.
Idę, ja tepam się już.
Jakby ja piszę na lifesteal. Pewnie będzie jakiś dobry trap.
Tepnę, tak i tak.
Literek. Gracz.
Już przechodzę właśnie, jestem już. Dziewczyno piękna.
Ej ty, bo on jest dobry. On ma 2200 punktów.
Tak, tepam, trudno.
Ej, mordo, zostaw lajka.
Zostaw lajka i suba, wariacie.
Zostaw lajka i suba. Zostaw lajka i suba.
Zostaw like. Właśnie, lajka i suba proszę mi tu zostawić. Tepnąłem do ciebie.
Dobra, jak zostawisz lajka, to się tepa do ciebie, Jacek.
No właśnie. Wbijajcie na mojego live'a, wbijajcie na mojego live'a, wariaty.
Jaki nick, jaki nick?
04 Jacek podłoga ty. Znaczy ty. Wbijajcie, wbijajcie.
Jest na czacie, jest na czacie.
Jest na czacie, jest na czacie. Jeszcze raz tepam do ciebie, Pieterek. Dobra, raczej GG.
Czekaj.
Ja nie mam pereł ani nic. Gdzie jesteś? Ej, no Pieterek, no! Wariacie! Ja, <laughs> to nie tak. Poczekaj, widzu, jesteś widzem? Poczekaj, dogadajmy się. Dam ci klucze, dam ci klucze. Bez losowania. Chcesz wygrać? Tak, wiesz, dogadajmy się. Chcesz wygrać? Dobra, to ale nie zabijaj mnie, dobra?
Biorę.
Nie będę miał itemów, nie będę miał itemów do tepania. Mordo. Ale daj, no czekaj, no ja nie mam kluczów przy sobie. Masz live'a cały czas, patrz na live'a. Zobaczysz. Pisz na czacie klucze, pisz na czacie klucze i na pewno wygrasz. Mówię ci. Ej, nie bij, nie bij, nie.
No na razie masz największe szanse, bo jesteś samemu.
Właśnie. Spokojnie, mordo. Dogadajmy się.
Dobra. Zostaw lajka, na 3 lajki jest losowanie.
Właśnie, zostaw lajka, na 3 lajki jest losowanie. Dawaj, dawaj, spokojnie, mordo. Nie denerwuj się. Nie ma co, mordo. Spokojnie.
Czekaj. Pyk. Ctrl C.
Ej, ktoś tu jest, ktoś tu jest. Oj. Ty masz koronę, ty dasz radę przecież, to jesteś Sigma, co nie? Widzisz go? Bo ja go nie.
Nara.
Aha.
Aha, czyli nie chcę wygrać itemków?
No dobra, to czekaj.
Jak on full korona był.
Nie wiem.
Ja chcę, żebyśmy mieli przynajmniej taką osobę jak wczoraj na live. Że pisało.
Dzięki.
Trochę przynajmniej na czacie. Tak. Ja? O, jest? A ja chyba go nie ma.
Nie ma, nie ma.
Nie ma go na live. Słowo klucz, klucze.
Wpadajcie na live'a, wpadajcie na live'a. Na live'a wpadajcie. Będą losowania na klucze. Na rzadkie, na piekielne.
Ta na co, na co? Czekajcie, już muszę wpierdalać się tam.
Na piaskowe, na piekielne i na rzadkie.
Zobacz.
Jak coś, to mój kolega pisze na czacie. Siema, siema.
Ej, dobra, piszę do Wojasa.
Na klucze, na klucze, na klucze, na klucze.
Chcę drzwi na live.
Na klucze, na klucze będą losowanie. Piszcie klucze, piszcie klucze. Na 3 lajki robimy losowanie, na 3 lajki robimy losowanie.
Ej, piszę do Wojasa, czy live?
Dobra, jest 3 lajki, jest 3 lajki. Robimy losowanie, robimy losowanie.
Live.
Koks, rób koło fortuny, rób koło fortuny, rób koło fortuny. Dawaj, dawaj, jest 4 lajki już są.
Czekaj.
Rób koło fortuny. Robimy może na 5 piaskowych, na 20 piekielnych i na, nie wiem, 20 rzadkich.
Kręcimy. Ej, kurde, ej.
Co ty na to, Koks?
Ej, bez problem, bo jakby oni nie będą tego widzieć. Jak ja kręcę.
No to ja dam, zobaczymy, kto wygrał. Uwaga, czekajcie. Daję, jestem na streamie. Uwaga, zobaczymy, kto wygrał. To aż takie opóźnienie jest? Nie, no u mnie nie ma takiego opóźnienia. U ciebie jest takie opóźnienie.
Znaczy trochę jest opóźnienie.
No u ciebie jest, u mnie jestem już na Discordzie. Kręć tym kołem zasranym. No kręć tym kołem!
No dobra. Dobra.
No. Uwaga, kręcimy kołem, kręcimy kołem.
I...
I uwaga, wygrał! Pieterek! Pieterek! Pieterek, gratulacje, wygrywasz klucze.
Podaj nick. Podaj nick.
Podaj nick, Pieterek.
Podaj nick z Minecrafta, Piterek.
Pieterek, podaj nick na czacie.
Podaj nick, Pieterek. No podaj nick, Pieterek, na czacie. No wygrałeś klucze.
Buję.
No czemu nie subujesz? Subuj, subuj. Może wygrasz. Za 10 minut.
No nie wiem, no on wyzywa, no to nie wiem, czy mu dajemy. Nie piszę niku. Czekaj, to...
Kto pierwszy napisze jeden ma te klucze. No to piszcie, on nie chce tego syfu, no to...
Dobra. Dobra, no to napisz mu.
Dobra, ja
Podaj nick. Ja już podaj nick.
już podaj nick, ja już. Podaj nick. No niestety, ja już wygrał, no. 1, 2, 3. Dobra, no tak, no ty wygrywasz, no bo pierwszy napisałeś.
Dobra, no to...
To chodź, rzadka skrzynia, rzadka skrzynia, rzadka skrzynia.
Dobra, chodź, szefowska, szefowska, szefowska.
Albo szefowska, szefowska skrzynia, szefowska skrzynia.
Szefowska.
Szefowska skrzynia. Dobra, to jest on, to jest on.
O, jest.
Dobra, mój kolega ci daje klucze.
Tak, to jest on. Tak, kluczyki tutaj.
Ta, ty byłeś pierwszy, Remek. Ta, no ty nie byłeś, chłopie, pierwszy, masz nawet napisane ja już 1, 2, 3 napisał pierwszy.
Tak, masz tutaj 16 piekielnych.
Brawo, gratulacje, gratulacje. Gratulacje. Mordeczko. No, potepamy się chwilę. I no myślę, że za o 45. No właśnie, ej, Super Cox miało być piaskowe jeszcze. 5 piaskowych.
No, ale ty mówiłeś, że ten.
No, piekielne.
No, nie miało być żadnych.
No miało być piekielne.
Mają ten inny losowanie.
Rzadkie. Miało...
Na piaskowe.
No, miało być, no ja mówiłem im, że ma być na 20 rzadkich, na 20 piekielnych i na 5 piaskowych.
A. No to czemu ty mi tak mówisz? No dobra, no to czekaj, biorę z magazynu. Ile? 20 rzadkich?
No, 25 piaskowych im daj. Znaczy mu.
4.
A na rzadkie, no to możemy zaraz zrobić losowanie, no nie wiem, na 10 rzadkich.
5 piaskowych. Ile? 20 rzadkich?
No daj mu.
Czekaj, bo jeszcze biorę. Kluczyki.
Cieszysz się? Cieszysz się, widzu? Zostawisz suba?
Tak.
Zostawisz suba?
Tak, tutaj są twoje kluczyki. 20 rzadkich, jeszcze 4 piekielne i 5 piaskowych. No. Dobra, masz.
6 osób jest, let's go. Dobra, tepamy do ludzi.
Bez perełek, trudno. Tepamy, tepamy. Dobra, zaakceptował, zaakceptował widzowie. Dobra, wyszłem, wyszłem z trapika. Full widzowie, full widzowie. Mamy full typa.
O kurde.
Czekajcie, muszę trochę wyjść.
Czekaj, jeszcze raz. No dobra.
Nemos, full Nemos. A jednak nie Nemos. Myślałem, że Nemosa mu zakręcę. Czekajcie, muszę wyjść. Wodę nam zabrał, widzowie.
Ej, w sumie jakbyśmy rano zrobili live'a, to WS by nam mógł zrobić rajda. Bo on rano robił rajda.
Kurna, bije nas ten ziutek. Chyba padniemy, widzowie, w tym trafiku, niestety. Pierwszy tepek i chyba pierwszy... O kurde.
Kurde.
Ja jestem nierozgrzany, ja dopiero do Minecrafta weszłem. Kordy, masz kordy, masz kordy.
Kurde.
Masz kordy. Masz kordy, masz kordy. Mam nadzieję, że mi pomożesz. Dawaj, dawaj, dawaj. Ja za długo nie wytrzymam. Dawaj, dawaj, kordy masz.
A jak masz sesję na zmianę?
Nie, właśnie nie mam. Najgorzej.
Ej, weź zmniejsz to opóźnienie w OBS-ie, bo jest strasznie duże.
Tak?
No.
Co to zmienia? Jest, jest na Elce przyleciał! Dziękuję ci, Piterek. Słyszałem cię.
On?
Ta, no na Elce ktoś leciał.
Ale nie już to on.
Dawaj, Piterek, szybko, szybko.
Ja ci mogę dać koksy, bo ten... Bo ja dzisiaj dostałem ze skrzynki stack koksów.
O kurde, buty mi padły. Pieterek, szybko, Pieterek! Szybko, Pieterek.
O.
Jesteś, Pieterek, dawaj go, dawaj go, Pieterek! Ej, Pieterek, bo ja ginę, Pieterek! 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 No Pieterek, no! Co za debil? Pieterek, co ty? Czekajcie, zmniejszę opóźnienie. Ale teraz już nie mogę opóźnienia niestety zmniejszyć. Chyba że zakończymy live'a na chwilę i zaraz nie wiem, czy się tak opłaca robić. Opłaca się, czy nie? Koks.
No.
Dobra, live na chwilę stop.
Może.
Live na chwilę.